Część z Was ogląda kanały tak jak mój, po to, żeby nauczyć się, może to jest duże słowo, ale dowiedzieć się czegoś, z czego mogliby użyć w takiej, nazwijmy to, realnej walce. Czyli nie sportowej, nie w ringu, wiecie, o co chodzi. Generalnie tytułem wstępu nie polecam. Wszystkim swoim podopiecznym zawsze mówię, że najpierw rozmawiamy, potem uciekamy, ewentualnie na odwrót, ale walczymy zawsze w ostateczności. I teraz będę się starał Wam przekazać trochę takich rzeczy, które mogą Wam się przydać właśnie tam, gdzie nie ma narożnika i lin. No i sędziego generalnie. I teraz jak uderzać mocniej i szybciej w realnej walce? Takie trzy szybkie porady. Generalnie pierwsza rzecz, starajcie się wyluzować. Nie mówię, żebyście teraz mieli to wszystko w dupie, tak? Ale chodzi o to, żebyście nie byli spięci. Jeżeli jestem spięty i chcę mocno uderzyć, spinam wszystkie mięśnie, zużywam ten, to nie jest uderzenie, to jest pchnięcie. Więc staraj się, żeby twoje ciało było raczej jak bicz, a nie jak taran, tak? Czyli zamiast tego pchnięcia, które pokazałem przed chwilą, raczej chodzi o to, żeby było tak? Róbcie wydech. Jeżeli macie się nauczyć czegoś w domu, czegoś prostego, to wbijcie sobie nawyk, że jak uderzasz, to zawsze jest wydech. I to taka generalnie pierwsza rzecz, czyli luz i wydech przy uderzeniu. Druga rzecz. A który cios najlepszy? Generalnie najczęściej się spotykamy z czymś takim, że jak ludzie chcą się tam bić, tak, no to jak atakuje przeciętny szereg Kowalski? Cepem. Zanim on weźmie zamach, doleci i tak dalej, nawet jeżeli to będzie stąd, to jest długa droga i o wiele dłuższa niż to. Więc bijcie prosty. Prosty cios, najlepiej z przedniej ręki. Dlaczego? Nawet jeżeli to jest wasza słabsza ręka, jest ona troszeczkę bliżej, bo jesteście pod kątem, jeżeli macie pozycję bokserską, tak? I dużo łatwiej zrobić to, tak, niż to czy to. Tak? I ostatnia rzecz, intencja. To, czego brakuje wielu ludziom na zajęciach grupowych, generalnie na treningach, jak przychodzą. Macie mieć intencję, żeby to było szybko, żeby to było mocno, a nie po prostu machnąć ręką. Tak? Ja muszę chcieć tym uderzeniem, jeżeli już się na nie zdecydowałem i się bronię, to muszę chcieć zrobić krzywdę tej drugiej osobie, która chciała zrobić krzywdę mi, bo jeżeli tego nie zrobię, to ona właśnie mi tą krzywdę zrobi. Tak? Więc luźna pozycja, lewy prosty, intencja.
Tak? Jeżeli macie pytania dotyczące właśnie takiej realnej walki, zapraszam do komentowania. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę, subskrypcji, w górze ręce, w dole broda. Niech nikt was nie pokona.